Cześć, witam Was serdecznie na kanale CryptoMining, tu Piotr Gra z tej strony. I dzisiaj będzie taki luźny filmik związany właśnie z tą sytuacją, jaką teraz jest, czyli spadki, korekta. Sporo osób panikuje, w szczególności panikują te osoby, które są świeże na rynku, nie znają tego rynku, nie wiedzą, że na przykład długoterminowość może przynieść lepszy efekt niż na przykład nagła teraz sprzedać, sprzedaż w panice. To jest po prostu wyczyszczanie rynku z płotek przez grube ryby i na tym można po prostu stracić. My akurat jako CryptoMining kopiemy w Proof of Stake, też mamy masternody, ale zajmiemy się dzisiaj takimi projektami. Właśnie chodzi mi o praktycznie czołówkę, czyli takie dobre projekty, które mają, niosą sobą jakiś potencjał i, i tak myślimy my, na przykład z CryptoMining i wiele osób też to widzę po Facebooku i innych social media czy YouTubie, że też yy, myślą o tym, że te projekty yy, będą w przyszłości działać i będą miały wyższą wycenę rynkową. Dlatego jest taki spokój dla nas, yy, które, które osoby już na przykład już trochę są na tym rynku, że my w większości hodlujemy, nie? Trzymamy na dłuższy termin pewne kryptowaluty, dokupujemy, ewentualnie dokupujemy właśnie na takich dołkach. I teraz Wam y, pokażę taki pewien przykład. Y, na przykład ja mam trochę Atoma i przejdźmy sobie na przykład na Atom. Y, też mogę to i pokazać na innych kryptowalutach, ale na przykład na Atomie będzie tak łatwiej to fajnie pokazać, bo fajnie, fajnie się to ułożył tutaj wykres. Teraz obecnie na tych spadkach dziewiętnaście siedemdziesiąt siedem i tutaj te ostatnie weźmiemy trzy miesiące. Niech mi się ten wykres tylko pokaże trzymiesięczny. Jest, dobra. Mamy ten wykres trzymiesięczny i zobaczcie, tutaj on osiągnął dwadzieścia pięć dolarów. I tutaj to był szesnastego luty. I za czym on odzyskał te dalej dwadzieścia pięć dolarów, to minęło nam bez mała dwa miesiące. Dwa miesiące. I ktoś jak na przykład sprzedał w panice gdzieś tutaj, bo to spada. Później mógł, mógł odkupić lub nie odkupić, lub o, albo widzi, że znowu rośnie, odkupi na górce. I mało na tym zyskuje w gruncie rzeczy. Jeżeli ktoś myśli długoterminowo, kupuje właśnie na takich dołkach. Tutaj, tutaj, tutaj. Teraz znów korekta, gdzieś te dołki będą następne. Ale co się dzieje na przykład z tymi kryptowalutami, co ja mam yy, Nie sprzedałem i co się z nimi dzieje. Teraz właśnie Wam pokażę, że tutaj otwaram sobie kalkulator i na przykład pokażę Wam na przykładzie tysiąca sztuk. tysiąc sztuk. Jest tysiąc sztuk, ktoś ma tego atoma. I atom na przykład zależy od różnych miejsc. Ja na przykład stakuję na go na Atomic Wallecie. Tam jest dziesięć procent w skali roku, czyli z tysiąca sztuk y, uzyskałbym w skali roku y, sto sztuk. sto sztuk. Czyli teraz y, rok ma trzysta sześćdziesiąt pięć dni, podzielmy to na trzysta sześćdziesiąt pięć dni, trzysta sześćdziesiąt pięć dni, czyli daje nam y, to zero przecinek dwadzieścia siedem dziennie tego atoma powinno nam wpadać. Teraz, teraz przykładowo, jeżeli tutaj by, tu była ta korekta, niektórzy się wysprzedają, bo się na przykład panikują, coś takiego. Ja nie sprzedaję, sobie kopę dalej i zobaczcie, i tutaj mija sześćdziesiąt dni. Za czym to się ta cena wróciła do tamtej. I wrócimy na kalkulator, razy sześćdziesiąt dni. Mam szesnaście przecinek czterdzieści trzy atoma i powiedzmy tam ta cena powiedzmy była te dwadzieścia pięć dolarów razy dwadzieścia pięć, czterysta dziesięć dolarów. Jest. I mogę sobie na przykład ten ukop sprzedać, bo to już będzie moim zyskiem, a cały czas na przykład moją, moją pulę, te tysiąc sztuk powiedzmy co mam, zostawiam sobie, kopię dalej. I dlatego to jest ten spokój tego hodlera, że ja się nie muszę bawić w giełdy, nie muszę się y, panikować, bać, po prostu sprzedaję sobie na ewentualnych fajnych górkach i mogę inwestować w inne kryptowaluty. Sporo osób tego nie rozumie, a to, a są bardzo, w sumie to są bardzo proste sprawy. Tak samo może być, mogę Wam to pokazać na przykładzie na przykład yy, czy T R X-a, czy Tezosa. Po prostu ma się odpowiednią ilość i, i się sprzedaje, wiadomo. Yy, przyjdzie bessa, też to może spaść bardzo, bardzo nisko. No to po prostu mi leży, leży, leży rok, dwa. Cały czas mi dokopuje, ale w międzyczasie też są jakieś lokal, lokalne górki, górki, gdzie ja mogę to usprzedać, na przykład ukop. Nie mówię, bo ja na przykład tego atoma, co mam, będę trzymał i usprzedaję ukop i wtedy mam jakiś profit i mogę na przykład zainwestować w inne kryptowaluty, które też będę kupował z takiej czołówki, raczej z takich kryptowalut, które będą dla mnie coś zarabiać. Także też i różnie można do tego podejść. Warto mieć i taki portfel trochę do handlu i warto też mieć taki portfel właśnie, który, ci, który wam cały czas gdzieś coś przybywa, stakuje, to możecie to sprzedać zyskiem.
A ten portfel handlowy typowo, gdzie na przykład handlujecie, to można właśnie y, jakoś tam operować do stablecoinów czy do bitcoina i, i sobie pomnażać właśnie tak portfel y, w inny sposób. A metoda Proof of Stake naprawdę jest y, dość dobra i dość ciekawa. Jest wiele teraz miejsc, gdzie można sobie stakować, a kryptowal-, kryptowalut naprawdę jest do wyboru, do koloru, bo już Ethereum nam przechodzi na Proof of Stake. Na przykład Binance nie ma typowego Proof of Stake, ale można na Binance yy, tam wrzucać w, i chyba bodajże w interes na Binance, a taki staking jest y, zrobiony chyba na Trust Wallecie. Yy, Cardano da się stakować w paru miejscach, Polkę, <coughs> Veta, Stellar też ma, ale to jest inflacyjny pool, to jest mały procent. Także tylko Trona da się, jest, jest naprawdę bardzo dużo kryptowalut, które można, E O S-a, y, które można stakować i, i po prostu sobie trzymać, a wysprzedawać tylko na przykład ukop i, i stąd brać zyski do na przykład do następnych inwestycji, czy na przykład brać zyski już dla siebie. Także kwest-, y, kwestia, jak ktoś podejdzie do rynku i takie na przykład, y, ja już na przykład jak widzę korektę, a korekta, dobra. Ewentualnie jeżeli mam jakieś wolne środki, sobie coś dokupę, dokupię, albo po prostu czekam, kiedy znów to wzrośnie i na przykład mogę sobie swój ukop usprzedać i, i, i ten zysk odebrać w ten sposób. Także tyle z mojej strony. Po prostu posprawdzajcie też pewne projekty, wchodźcie na naszą stronę, bo jest dużo opisane, e, też o Proof of Stake, Masternodach. Także jak coś, to się pytajcie pod filmikiem, już bezpośrednio piszcie, piszcie na naszą s-, stronę facebookową. Y, zaraz tutaj wejdziemy. Facebook i piszcie na CryptoMining. Y, tak, tutaj na CryptoMining możecie do nas pisać wiadomość, wysy-, wysyłać. Także zna-, śmiało nas znajdziecie na, na tych, y, na social media i jak macie pytania, to piszcie do nas bezpośrednio na Messengerze lub pod filmikami na YouTubie. Także tyle z mojej strony, dziękuję Wam za wysłuchanie. Liczę na jakieś łapki w górę i nowe subskrypcje, bo to nas wspiera do następnego, e, następnego działania i żeby się bardziej rozwijać i więcej dla Was filmików robić i pisać no, nowych, nowych artykułów na naszej stronie cryptomining kropka com kropka p l, którą właśnie jeszcze nie pokazałem, gdzie, jeżeli ktoś nie wie, że ta strona nasza wygląda tak. W każdym bądź razie są, są linki pod, y, pod, y, filmikiem na YouTubie. Linki znajdziecie do naszej strony internetowej i, i na pewno sporo, y, tutaj znajdziecie różnych ciekawych informacji. Także tyle z mojej strony, trzymajcie się, cześć.